Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, naszym wyzwaniem będzie zdobyć wszystkie 15 brainrotów z tej oto Santa Fuse maszyny. Zaczynając od Nubini Santanini, kończąc na Cookie and Milky. Ale czy te wszystkie brainroty uda nam się zdobyć, tego dowiecie się już za chwilę. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I już możemy zaczynać tak naprawdę, jak widzicie, w bazie praktycznie, że nic nie mam. Faktycznie mam jakieś rzeczy z wczoraj, ale ich tutaj do challenge'u nie liczymy tak naprawdę. I powiem tak, jakie są moje obstawienia, ile uda mi się zdobyć brainrotów? Mam nadzieję, że wszystkie 15, aczkolwiek no chciałbym przynajmniej takie 10 zdobyć. To jest takie moje najmniejsze minimum. Bo wiecie, tak naprawdę myślę, że wszystkie brainroty poza dwoma ostatnimi jestem w stanie faktycznie zdobyć. Najgorsza będzie ta Hikleteira oraz Cookie and Milky, bo on jest mega, mega rzadki. No ale Waka, ho, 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 Saur albo jakiś brainrot gody, no to myślę, że totalnie na luzie zdobędziemy. Chociaż dobra, nie będę tak stuprocentowo mówił, bo czasami tak naprawdę jakieś mityki są cięższe do zdobycia niż sekrety, ale dobra. Ponoć najlepszym sposobem, żeby zdobyć tego Nubini, trzeba dać 4 po prostu Nubini Pizzanini tutaj do maszyny, więc zbierzmy sobie takie 4 i zobaczymy, czy to zadziała. Przy okazji od razu będziemy mogli sprawdzić, bo na drzewku mam tutaj skip fuse'a, więc od razu będziemy mogli to użyć. I dobra, idziemy wrzucić czwartego, bo pozostałe 3 już wrzuciłem. Idziemy zobaczyć, co w zamian możemy tutaj dostać. I też w tym tygodniu chcę zrobić odcinek taki jak zawsze praktycznie, jak były fuse maszyny, czyli mianowicie wrzucić około 50-100 secretów, no i oczywiście mieć szansę zdobyć tego Cookie and Milky, ale póki co jakie mam procenty? 67% na Nubini Santini. No dobra, let's go, robimy to 15 minut, wiecie co? Ja chyba sobie tego skipa zostawię na później. Mam jeszcze chyba godzinę czasu, żeby go odebrać, a tak naprawdę chyba cały czas można go odbierać, o ile się nie mylę, więc zostawię sobie na takie sekrety albo brainrot gody przynajmniej. A w międzyczasie Trippy Tropi będę tutaj kupywał i pozostałe brainroty do bazy, żeby mieć na przyszłe fuzy. Więc teraz minie 15 minut i zobaczymy, czy uda mi się zdobyć tego Nubini Pizzanini. I uwaga, pierwszy Santa Fuse już gotowy, więc odbieramy i mamy Nubini Santini. Ej, jak ładnie w ogóle wygląda ten brainrot. Tylko czemu ta animacja jest taka zbagowana? Kiedyś szły normalnie do bazy, a teraz jakoś tak zbagowanie idą, ale dobra, mamy Nubini Santini pierwszy na 15 brainrotów zdobyty. Teraz czas na drugiego. A drugim będzie ogólnie choinka pingwin, coś takiego. No dobra, 91% szans, dajemy takie brainroty, zobaczymy, czy się uda. 30 minut czekania. Wiecie co? Ja chyba sobie poczekam. Czekajcie, w ogóle dobrze dałem? Ej, dobra, pomyliło mi się. Teraz nie jest ten pingwin, tylko coś innego. I jeszcze tak naprawdę zanim odbierzemy sobie kolejnego fuse'a, to już za 6 sekund startuje tutaj, jak widzicie, 6x luck i mamy La Cucaracha, więc ten secret będzie nam potrzebny do crafta, żeby zdobyć lawakę. No albo oczywiście lepszego secreta z maszyny, aczkolwiek no obstawiam, że będzie to jednak lawaka, bo nie dajemy nic szałowego, no to nic szałowego raczej nie dostaniemy. No i też mamy ogólnie 10 minut 6x lucka, więc z tego też może coś się zrespić. Trzymajcie kciuki. I przy okazji już jest gotowy drugi fuse, odbieramy i w ogóle czy zrespił nam się secret, czy mi się wydaje? Tak, mamy Las Tralaleritas, okej, przyda się ona na pewno.
Ale odbieramy i trzymamy, mamy go, mamy Frogo Elfo, witam cieplutko, drugi brainrot dzisiaj zdobyty. Powiem tak, jak wszystko będzie jak pięknie szło jak do tej pory, to faktycznie jest potencjał zdobyć 15 brainrotów. I zanim tak naprawdę jeszcze skraftuje nam się tutaj epic, to możemy teraz spróbować zdobyć jakąś legendę albo mityka, więc co, skipujemy tutaj Fuse'a oczywiście, czekajcie, wystartował, tak, wystartował. No i skipujemy, zobaczymy, co tym razem dostaniemy ciekawego. Let's go, czy to jest mityk, czy to jest legenda? Okej, Chocobany, legenda, dobra, kolejny brainrot naszej kolekcji. I powiem wam, że na razie podoba mi się ten challenge, naprawdę podoba mi się ten challenge. Dobra, kolejne podejście, tym razem mamy Chocobany, ale ja bym wolał tego ziomeczka tutaj dostać. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie to zrobić. Oczywiście podchodzimy do drzewka, skipujemy, proszę, oby to siadło, proszę, oby siadło, uwaga. Ej, mamy Jingly Jingly Sahura, dobra, mamy mityka wrzucając legendy, może być, nie będę narzekał. I ogólnie muszę wam coś powiedzieć, że troszkę będę chciał przyspieszyć tutaj z odbieraniem tego drzewka, więc może nie będę robił po kolei, że wiecie, epic, tu legenda i tak dalej, ponieważ późno zacząłem nagrywać ten odcinek. Jak teraz jest godzina 20 minut po północy, to 40 minut jeszcze z drzewka będę mógł skipować tutaj Fuse'a. Później mi to przepadnie i będę musiał wydawać Robuxy, więc się tutaj spieszę. Let's go, daliśmy teraz 4 Brainrot Gody, mamy szansę nawet tutaj lawakę dostać, ale akurat jej nie chcę, wolałbym coś innego, więc zobaczmy, co ciekawego jesteśmy tu w stanie zdobyć. Proszę, uwaga, mamy Ginger Globo, witam cieplutko, kolego złoty. I ogólnie chciałbym, żeby siadło teraz te drzewo tak naprawdę, 3 3 3 Saur, ale nie jestem pewien, czy siądzie, bo mamy tylko 21%. Sprawdźmy to, proszę, by siadło, proszę. No niestety, niestety, to już mamy, to jest powtórka. Dobra, drugie podejście tego mityka, zobaczmy, czy tym razem się uda, proszę, aby się udało, drugie podejście, proszę, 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 mamy 3 3 3 Saur, let's go, poleciał, dobra. Mamy mityki, brakuje nam chyba jednej legendy i o epiku zapomniałem, musimy odebrać tego epika na pewno teraz. Więc idziemy odebrać, jest już chyba Santa Fuse gotowy i czy dostaniemy epika? Mamy Penguin Tree, tylko niestety skinek się nie załadował, ale potem to na pewno naprawię. Dobra, epic jest, brakuje nam jednej legendy i z tego co wiem, potem mamy Brainrot Gody i sekrety już tylko. Ale wiecie co, na początku spróbowałbym tutaj skraftować sekrety z racji tego, że na nie najdłużej się czeka, a tak jak mówię wam, czas nie jest po mojej stronie w dzisiejszym odcinku na pewno, bo mamy pół godziny jeszcze, żeby skipować za darmo, więc let's go, wrzucam 4 sekrety, jakie mam procenty. Okej, dosyć dobre, dosyć dobre, bo ja chcę lawakę albo ho, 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 saura, więc co, lecimy tutaj, startujemy, skipujemy oczywiście, tylko czekajcie, wystartowało, tak, wystartowało, klikamy skip i zobaczymy, co dostaniemy, uwaga, mamy lawakę oczywiście świąteczną, no i elegancko, no i to mi się podoba. No i dobra, oby teraz Yeti Klaus nam siadł, miejmy taką nadzieję, że nie, to Ginger ten Cisterna też może być, let's go, wrzucamy, oczywiście skipujemy póki możemy i zobaczmy, proszę, Yeti Klaus, dobra, idealnie wszystko na razie idzie perfekcyjnie. I ogólnie teraz zrobimy takiego bardziej mocnego crafta, tylko nie wiem, czy to będzie mega opłacalne, ale spróbować można. Wrzuciłbym jakieś takie brainroty, Które generują mało, tylko jest mały problem. U mnie wszystkie brainroty w tej bazie generują dużo, ale dobra, weźmy sobie tego Los Mobilis i weźmy sobie jakieś, nie wiem, 50 milionówki, nawet 100 milionówki tutaj wrzućmy. I dobra, powiem wam tak, dałem moc te brainroty, bo generują one średnio, tak bym powiedział, nie wiem, jakieś 50 milionów na sekundę, 60, a mamy tylko 17-14%. Dobra, miejmy nadzieję, że siądzie, proszę, oby siadło, bo szkoda mi tyle brainrotów poświęcać takich dobrych. Ech, lawaka, lawaka, dobra, powiem wam, co z nią zrobię. Już taką jedną mamy, drugą od razu kasuję bez gadania. Zapraszam do baz, zapraszam do bazy. No powiem wam tak, skraftowałbym, nie wiem, z Los Mobilis i tak dalej, ale małe procenty mają. Szkoda mi dawać 100 milionowych brainrotów, jeżeli tak naprawdę dostajemy znowu lawakę. Ale zanim to, spróbujmy jeszcze tej legendy dostać. Jingle, jingle, Saur siad, naprawdę chciałem tą drugą legendę dostać, a znowu dostaliśmy tego mityka, najgorzej. Dobra, powiem tak, kolejne podejście, oby tym razem siadło. Znowu próbujemy sekrety i uwaga, nie no, kolejna lawaka. Dobra, powiem tak, sekrety sobie na razie odpuszczę, spróbujmy jeszcze tego jednego Brainrot Goda skraftować i tą jedną legendę oczywiście. I dobra, zobaczymy, czy tą legendę, drugie podejście robimy, się uda zdobyć. Let's go, skipujemy i proszę, by się udało. Dobra, mamy legendę, czyli brakuje nam jednego Brainrot Goda, no i oczywiście secretów. Tylko problem z Brainrot Godami jest taki, że nie mam ich. Luck faktycznie za chwilę będzie, bo za 11 minut, znowu w ogóle mam La Cucaracze, ale wtedy niestety prawdopodobnie te skipy się skończą. Chociaż czekajcie, czy ja mogę wydać Robuxy? No powiem tak, 50 Robux, dobra, zobaczymy, może uda się zdobyć jeszcze. Dobra, ostatnie podejście, żeby zdobyć tą cisternę. Jak widzicie, dajemy strawberry, tutaj elefanta, tylko wersji takiej lepszej tak naprawdę, bo jak widzicie, mamy tutaj trade'a, jak widzicie, no jak on się nazywał? Truskawkowego, wiecie, o co mi chodzi, po prostu truskawkowy trade'ik, strawberry trade'ik, o to mi chodziło. Dobra, jest na to 18%, jest to ogólnie dużo, spróbujmy, czy się uda, nie wiadomo, zobaczymy. Let's go, proszę, by się to udało, skip. No i uwaga, trzymajcie kciuki, niestety Yeti Klaus nam poleciał. No powiem tak, tego Brainrota jeszcze dzisiaj na pewno zdobędziemy, ale chyba w inny sposób tak naprawdę. I dobra, myślę, że już mogę zrobić ogólne podsumowanie, co udało mi się dzisiaj zdobyć, ponieważ teraz kraftowałem jeszcze parę razy tego Brainrot Goda. Spoiler, niestety nie udało mi się go zdobyć, ale udało mi się jednego fajnego secreta zdobyć i zaraz wam pokażę jakiego. Tylko na początku pokażmy, jak wygląda dolne piętro. Zbierzmy tutaj gotówkę, żeby to ładnie wyglądało. Pyk, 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 odbieramy. No i mamy Nubini Santini, Frogo Elfo, Pinguino Tree, Cialo Regalo, Chocobany. Patrzcie, jak pięknie te brainroty wyglądają. Tree, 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 Saur, Jingle, Jingle, Saur, Ginger Globo, Yeti Klaus. Tu już zaczynamy secreta. Jest to Lawaka Saturna Saturnita. Żartowałem, nie no, to jest Lawaka Preze Prezente. Idziemy na górne piętro, bo tutaj też się jeszcze jedną rzecz udało mi zdobyć, a mianowicie Ho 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 Sahura. I mamy oczywiście obok jeszcze Hikleteirę świąteczną, tylko jej niestety nie zdobyłem z maszyny, tylko wytradowałem sobie. I ogólnie muszę wam powiedzieć, co do tej maszyny, sami powiedział, że doda 15 nowych brainrotów, tylko jest mały problem. Ja dzisiaj sprawdzałem specjalnie i było ich tylko do zdobycia 14, rozumiecie? To tylko mamy do zdobycia 14.
Więc tutaj sami troszkę moim zdaniem, nie wiem, czy oszukał, czy nie wiem, o co tutaj chodzi tak naprawdę. Może 15 brainrotem był ten limitowany La Jolly Grande tak naprawdę. To jest bardzo możliwe, ale doskonale wiecie, że ja go zdobyłem podczas wczorajszego odcinka, jeżeli ktoś oglądał. No ale podsumowując, dzisiaj udało mi się zdobyć 12 na 14 brainrotów. Brakuje dwóch i je też sobie zaraz zdobędziemy. No dobra, może niekoniecznie zdobędziemy wszystkie, bo tej cysterny nie da się w ogóle tak naprawdę zdobyć. Nawet teraz jestem zmodyfikowany Steal Brainrot. Próbowałem wrzucić do Santa Fuse maszyny, nie da rady. Nie da się tego w ogóle zrespić, więc powiem wam tak, tylko tej cysterny brakuje, ale pokażę wam, jak ono po prostu wygląda. Macie teraz zdjęcie na ekranie i myślę, że na spokojnie ją zdobędę jutro, pojutrze. Myślę, że nawet może ją wytraduję, tylko teraz jest pierwsza 20, kiedy to nagrywam, więc ciężko ją zdobyć. Wiecie, o co mi chodzi. Ale wiecie, to jest Brainrot God, to nie jest ciężkie do zdobycia. Najgorsze do zdobycia w tym update'cie będzie Cookie and Milky. I właśnie teraz sobie go zrespmy tutaj na dywaniku i prezentuje się w sposób następujący. On już dawno był tak naprawdę zmodyfikowany w Steal Brainrot. Chyba w normalnym też był do zdobycia z dywanika, o ile się nie mylę. Powiem tak, bardzo ładny Brainrot, dużo na pewno generuje, 155 milionów, ale strasznie ciężki do zdobycia z Santa Fuse maszyny. Powiem wam, że wrzucałem dzisiaj te 50 milionów brainroty, wrzucałem jakieś tam 30 milionów brainroty i nawet mi się nie pokazał, więc obstawiam, że jeżeli nie ma lucka na Santa Fuse maszynę, to trzeba wrzucać tutaj jakieś brainroty generujące przykładowo, nie wiem, 200 milionów, 150 albo po prostu jakieś rzadkie typu Garama, bo tak to raczej ciężkie jest do zdobycia Cookie and Milky, ale tak ogólnie on się oto prezentuje. I oficjalnie tak naprawdę w tym odcinku mogę powiedzieć, że przeszedłem prawie cały update. Brakuje mi tylko tej cysterny, o której wam mówiłem, no i Cookie and Milky, jeżeli ich bym zdobył, no to zdobyłem wszystkie brainroty z tego update'u, bo La Jolly Grande skraftowaliśmy podczas wczorajszego admin abuse'a, czy tam update'u, jak zwał, tak zwał. Do niego były potrzebne 4 brainroty, tam był list, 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 Saur, tam był ten Mateo, tam był ogólnie jeszcze ten Tralalero i ogólnie ta balerina, je też zdobyłem, więc tak naprawdę można powiedzieć, poza tymi dwoma brainrotami wszystkie 19 z tego update'u udało mi się zdobyć. Tak, 19, bo tak jak wam przed chwilą powiedziałem, 14 jest z Fuse maszyny, jeden był do skraftowania ten La Grande tutaj limitowany i 4 są co 2 godziny respione na dywaniku, więc oficjalnie DroverQ 17 na 19 z tych brainrotów już w tym update'cie zdobył. Sami, kiedy następna aktualizacja? Ja czekam, bo już nie mam co robić. Nie no, ja tak ogólnie powiem wam, że już tak naprawdę minęło troszkę czasu od tej aktualizacji, mogę ją tak bardziej ocenić. To powiem wam, że obecnie nawet okej się gra, faktycznie okej się gra, bo naprawdę mamy tego lucka co parę godzin, zdobywamy z tego przeróżne jakieś słabe sekrety, to dajemy sobie do Santa Fuse'a, mamy szansę zdobyć tak naprawdę tą Hikleteirę. Dodatkowo też jak jest właśnie ta admin maszyna, cały czas jakiegoś różnego lucka mamy, z tego też możemy zdobyć potężne sekrety. Nie jest zła ta aktualizacja. Jedyne co, no to tego Festive Lucky Blocka brakuje. Gdyby on był, to bym powiedział, że jest nawet bardzo dobra aktualizacja, a póki co powiedziałbym, że takie 6 na 10, może 6,5 na 10. Miejmy nadzieję, że part drugi będzie jeszcze lepszy, a part trzeci będzie po prostu najlepszy. Miejmy taką nadzieję. Sami, proszę nie zawiedź mnie. No i dobra, DroverQ, nie gadaj już tyle, tylko czas zrobić jakiś konkurs dla was na skończenie. A dzisiaj dzień ósmy kalendarza adwentowego, więc dzisiaj rozdajemy jakiegoś luźnego secreta, a mianowicie jednego z tych dwóch tutaj Los Mobilis.
Bo sam nie wiem, który jest już na konkurs tak naprawdę. Albo 121 milionów macie o wygranie, albo tego 165 milionów na sekundę. A jeżeli chcecie go wygrać, banalnie proste zasady. Łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodaję cię znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co już będę zmykał, więc bardzo wam wszystkim dziękuję tutaj za oglądanie. No i co, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!